Czy sztuczna inteligencja może sprawić, że Twój dzień pracy stanie się krótszy, a zadania prostsze? Wyobraź sobie, że nie musisz już tracić godzin na szukanie odpowiedzi w internecie, poprawiania literówek czy tworzenie skomplikowanych scenariuszy. W dzisiejszym odcinku podzielę się praktycznymi przykładami, jak A I odmienia moją codzienną pracę. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Sztuczna inteligencja na stałe wkradła się do mojej pracy. Co ciekawe, przygotowując się do odcinków podcastu, korzystam z pisanych wcześniej scenariuszy. Od niedawna przestałem pisać, a zacząłem dyktować. Sztuczna inteligencja jest w stanie na bieżąco korygować słowa, które mówię i formatować je w zasadzie w niemal cudowny sposób. Korzystam z tego sposobu nie tylko do tworzenia odcinków podcastu, ale także do odpisywania na różne wiadomości w komunikatorach, a także na przykład w mailu. Aplikacja, z której korzystam, nazywa się Flow i bardzo przyspiesza moją pracę. No i żeby była jasność, część tekstów nadal piszę ręcznie, wszystkie oczywiście koryguję i sprawdzam, także to nie jest też tak, że dyktuję, wysyłam i nie ma tematu. Czasami wymaga to jednak odrobiny korekty. Większość, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt pięć procent jest naprawdę bardzo dobrej jakości. No a z racji tego, że dość płynnie i szybko obsługuję klawiaturę, no to takie korekty nie są dla mnie zbyt uciążliwe. Ta oszczędność czasu jest naprawdę spora. Czasami jest mi po prostu łatwiej napisać niż coś powiedzieć. Jak zawsze, no, warto dopasować narzędzie do potrzeby. Uruchomienie aplikacji polega w zasadzie na przytrzymaniu kombinacji skrótów klawiszowych, no i dyktowaniu. Aplikacja nas nasłuchuje, a gdy puszczę skrót klawiszowy, tekst pojawia się w miejscu, w którym mam ustawiony kursor. Trwa to powiedzmy około trzech do pięciu sekund. Wspaniałe jest to, że wszystkie zacięcia w tym jak mówię, czy moje przejęzyczenia są korygowane przez sztuczną inteligencję. Tekst, który ląduje we wskazanym miejscu, czy to w mailu, czy w komunikatorze, bądź dowolnym edytorze tekstu, jest no niemal gotowy do wysłania. Zawsze oczywiście warto go przeczytać. Na mojej drodze czasami pojawiają się problemy, których nie potrafię sam rozwiązać, albo umiałbym je rozwiązać, ale brakuje mi jakiegoś takiego punktu startu, który popchnąłby moje działanie dalej. I tutaj świetnie sprawdza się sztuczna inteligencja. Warto w swojej głowie przestawić pewną wajchę. Sztuczna inteligencja nie jest po to, aby wykonywać w stu procentach nasze obowiązki. Jest po to, aby ułatwić nam dojście do oczekiwanego rezultatu. O ile kiedyś szukałem informacji w sieci, czy nie wiem, w mediach społecznościowych, o tyle mając sztuczną inteligencję jestem w stanie znacznie szybciej dojść do rezultatu, który jest spersonalizowany, taki dopasowany do moich potrzeb, do moich problemów. Kiedyś spędzałem w internecie, nie wiem, godzinę, aby znaleźć odpowiedź, a dzisiaj mogę zrobić to samo w ciągu piętnastu minut korzystania na przykład z czatu. Nawet gdy doliczę do tych piętnastu minut jeszcze dodatkowe pięć minut, aby sprawdzić rezultat, to pozostaje mi czterdzieści minut oszczędności. To naprawdę, naprawdę sporo. Kolejnym zastosowaniem sztucznej inteligencji, już trzecim, którym się tutaj dzisiaj z Tobą dzielę, a korzystam z niego regularnie, jest sprawdzanie moich błędów i literówek, gdy tworzę treści na przykład typu newsletter. To sytuacja, w której piszę, a nie dyktuję. Gdy wiadomość jest już gotowa, umieszczam ją w narzędziu sztucznej inteligencji, no i proszę o to, aby ewentualne literówki czy niejasna komunikacja zostały tutaj skorygowane.
Ja też no, podlegam zasadom klątwy wiedzy i chociaż rzadko mi się to zdarza, to jednak czasem zbyt za wiele się komunikuję. Takie ostatnie sprawdzenie przez A I pozwala mi zapewnić, że te treści, które wysyłam moim odbiorcom, lepiej wyglądają w ich oczach i jeszcze lepiej do nich trafiają. Będąc przy edycji tekstu, muszę wspomnieć o możliwości tłumaczenia treści na różne języki. Przykład z życia. Niedawno miałem sytuację, gdzie potrzebowałem o coś zapytać firmę z Litwy. Obsługa średnio znała język angielski, a więc przy pomocy sztucznej inteligencji byłem w stanie wystosować do nich odpowiednią wiadomość w ich rodzimym języku. Mogliśmy się płynnie komunikować, a samo tłumaczenie zajmowało sekundy. Być może na tym etapie wpadają Ci już do głowy pomysły komunikacji z ludźmi z innych krajów w ich natywnym języku. Tego typu rozwiązania można przypiąć na przykład do skrótu klawiszowego przy pomocy tak zwanego A P I, tłumaczyć sobie treści bez w zasadzie nawet uruchamiania okienka czatu. Kolejne fajne zastosowanie, które jest taką w zasadzie moją codziennością, to A I, które wykorzystuję w charakterze wyszukiwarki. Oprócz znalezienia źródeł, odpowiedzi na nurtujące nas pytania, jest w stanie również te źródła przeczytać, a także zredagować odpowiedź w sposób, który oszczędza nasz czas poprzez skrócenie treści, którą musimy przeczytać. W przypadku zakupów internetowych nadal warto korzystać z tradycyjnej przeglądarki. Minusem jest też to, że no, treści są zredagowane, a więc to A I decyduje, co chce nam przekazać. Więc pewna część wiadomości zostaje pominięta, no, albo też skrócona. To warto mieć w pamięci i się zastanowić, czy jesteśmy z tym ok. W czacie G P T pojawiła się też możliwość wykonywania zaawansowanych obliczeń. To kolejny fajny trik, który bardzo mi się podoba i mówię tutaj o modelach z serii O, takich jak O jeden czy O trzy, a także inne, które powstaną w przyszłości, gdy będziesz słuchać tego podcastu. No i o ile w przypadku modeli językowych wykorzystanie tego typu rozwiązań powinno zawsze wiązać się z ograniczonym zaufaniem, o tyle czasami może pozwolić nam dać jakiś taki punkt zaczepu. W sytuacji, w której nie potrzebujemy jakichś ultra precyzyjnych obliczeń, możemy skorzystać z tego typu modeli. Podam Ci przykład. Może trochę mniej biznesowy, ale myślę, że nadal praktyczny. Potrzebowałem podnieść wyciągarką coś przy pomocy haka, który mam zawieszony na suficie, ale nie byłem pewny, czy wytrzyma on obciążenie, które planuję na nim zawiesić. Wiedziałem, ile ten hak wytrzymuje, a więc umieściłem w czacie informacje o wadze, kącie nachylenia, a także rozmiarach, odległościach, no i poprosiłem go o szacowanie potencjalnego ryzyka. W tej sytuacji precyzyjne obliczenie no nie było jakoś bardzo potrzebne. Zależało mi na tym, aby mieć duży margines bezpieczeństwa. Czat świetnie sobie poradził z oszacowaniem potencjalnego ryzyka. Tutaj było bardzo blisko, więc w ogóle zaniechałem próby i kupiłem większy hak. Tym przykładem chcę pokazać Ci wykorzystanie czatu, które może przydać się nie tylko w tej przestrzeni biznesowej, ale także prywatnie. Dodatkowo chcę pokazać Ci, że no nie zawsze musimy oczekiwać w stu procentach precyzyjnej odpowiedzi, w stu procentach właściwych obliczeń, aby po prostu złapać punkt odbicia. Taką skalę, na podstawie której jesteśmy w stanie ruszyć dalej, no i zdecydować o tym, że sami chcemy zrobić dużo precyzyjniejsze obliczenia.
No i ostatni punkt, który dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, to jest voice chat. To jest dla mnie top jeden możliwość wykorzystania sztucznej inteligencji. Mogę odgrywać sceny z rozmów o pracę, o podwyżkę czy negocjacje z klientem. Świetnie sprawdza się w roli konsultanta czy partnera do burzy mózgów. Wykorzystuję go również w charakterze narzędzia do odpowiadania na pytania, które po prostu mi się nasuwają. I tutaj postawmy kropkę. O zastosowaniu voice chatu w takim dużym detalu opowiem Ci więcej już niedługo w kolejnym odcinku, do którego już teraz Cię zapraszam. Jeśli chcesz nauczyć się wykorzystania A I w kontekście pracy z Excelem, sprawdź kurs, który przygotowałem dla Ciebie na stronie excel A I kropka p l. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. A jeżeli on Ci się podobał, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!